Hejka, kolejny odcinek z tej serii, a dzisiaj quest z Razorem. Dzisiaj miałam naprawdę bardzo dobry humor, więc trochę pogadałam, trochę skomentowałam na temat otaczającego mnie świata Genshina. Myślę, że odcinek wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Jeśli Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie, jeśli chcecie widzieć więcej odcinków z tej serii. I co? Zapraszam do oglądania. I nie bójcie się, nie zapomniałam, w poprzednim odcinku mówiłam o Dragonspine oraz wycieczce z Wami, widzami, do Dragonspine'a. Już jesteśmy w trakcie ustalania, w jaki dzień się spotykamy, żeby sobie pójść na tego questa. Także w przyszłym odc-, w przyszłym odcinku mam nadzieję, że już ten quest ujrzy światło dzienne i że w przyszłym odcinku zobaczycie mnie z innymi widzami w akcji w Dragonspine. Więc taka mała reklama przyszłego odcinka. Stały segment tej serii, czyli stan Wishy oraz Primogemów. Primogemów mamy pięć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć standard Wishy oraz eventowych Wishy mamy sześć. I na początku zajmę się zadaniami codziennymi.
What is with Mondstadt and its obsession with greenery?
Tym sposobem wbiłam dwudziesty drugi A R i odblokowałam misję, o której mi chodziło w poprzednim odcinku, kiedy zapraszałam Was do pisania do mnie, czy chcielibyście się wybrać ze mną i jakby nagrać ze mną taki odcinek. I przy okazji właśnie chciałam podziękować wszystkim, którzy mnie zaprosili do znajomych na Genshinie i którzy do mnie napisali. W przyszłym tygodniu, w przyszły piątek pojawi się odcinek z tego, jak wybieramy się razem do Dragonspine'a. No, tak tylko chciałam tutaj tak powiedzieć. A teraz chyba lecimy do questa z Razorem. Razor w mojej opinii jest bardzo pure, jest cute i trzeba go protect, bo jest, nie wiem, lubię tą postać bardzo. Jest słodziutki. Chociaż z wyglądu wygląda jakby, jakby był jakimś złodziejaszkiem z miasta albo jakimś przestępcą. Oryginalnie okazuje się, że jest bardzo słodki. No i taki niewinny. <laughs> Fajny jest, lubię go. To, w jaki sposób Razor mówi, też sprawia, że, że, że no, ta postać jest taka niewinna. Kto z nas nie wyszukiwał w internecie, jak po Razorowemu jest na przykład wytłumaczona umiejętność postaci? Z Razorem jest prosta gadka. Po prostu. Trzy, trzy słowa, masz całe zdanie, wszystko wiesz. Razor jest super. I tutaj taka ciekawostka. Nie wiem, kiedyś ją usłyszałam na jakimś filmiku, ale W tej misji dostajemy przedmiot, który, którego nie da się odzyskać. Można by powiedzieć, że jest to taki unikat. On znajduje się w plecaku, bo, dos-, bo musimy zebrać jakby dla paczki Razora dziki. Wytropić je i złapać i, i dać mu mięso, tak? I to jest jedyny moment, kiedy dostajemy hunting trap. Ja użyję jedno, jedno sobie zachowam na pamiątkę. I co? I właśnie tutaj musimy złapać dzika, ale teraz, a teraz nie wiem, czy się złapie, nie pamiętam, jak to działało w sumie. <laughs> No, ale taka ciekawostka ode mnie, którą usłyszałam od kogoś <laughs> kiedyś, że jest to właśnie unikat taki. Jeśli tego nie zużyliście, to, to możecie tego nie zużywać, żeby to właśnie była taka pamiątka na waszym koncie, bo jej już nigdzie więcej nie, nie, nie dostaliśmy, przynajmniej do tej pory nie było czegoś takiego, że ją dostaliśmy, tylko z tej misji jest możliwe ją dostać na chwilę obecną. Nagrywam to w czwartek, a jutro muszę wrzucić i zmontować ten filmik. Tak jak obiecałam, w piątki o piętnastej <laughs> zawsze pojawiają się odcinki, ale za to w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że będzie nieco ciekawszy odcinek, chociaż nie mówię, że ten nie jest ciekawy, ale w przyszłym tygodniu możliwe, że będzie ciekawszy, no bo właśnie z trójką wybranych widzów <laughs> spotykam się w Dragonspine. Jeszcze nie wiem, czy wszyscy przyjdą. Jesteśmy w trakcie umawiania się na godzinę, <laughs> żeby się wybrać do, na wojaż do Dragonspine'a, więc y, wydaje mi się, że to będzie fajny odcinek, taka właśnie interakcja z wami. Jeśli będziecie chcieli występować w jakichś następnych odcinkach czy coś tam, to dawajcie znać do mnie na Genshinie. I mam trochę za głośno Genshina na słuchawkach, bo nie mogę się <laughs> skupić, o czym mówię. Przy okazji tak nadmienię, że już mam odblokowane wszystkie waypointy, bo nie wiem, czy kiedykolwiek o tym mówiłam. Fajnie też pokazywać, że, że jak wygląda na ten moment moja eksploracja na tym koncie. No tak wygląda, nie jest nie wiadomo jak powalająca, ale troszkę jest tutaj tej eksploracji, także się cieszę, że już Mondstadt mam trochę jakby z głowy, że właśnie już, już bardzo, bardzo bliziutko jest do tego, żeby... Boże, w ogóle jaka ta mapa jest wielka. <laughs> Ja tam będę musiała wszędzie iść teraz na piechotę. Już wielkimi, bardzo wielkimi krokami zbliżamy się do Liyue i się bardzo cieszę, bo chyba nigdy jeszcze nie przechodziłam fabuły Liyue i tych wszystkich bossów standard postaciami. Fajny też to jest, to, Jezu. Fajny to jest taki challenge też dla mnie, bo ja na starcie Genshina moje pierwsze dziesięć puli to była Keqing oraz Venti, więc miałam bardzo wybufowane konto, jeśli chodzi o właśnie takie fabularne, fabularne zadania. Przyjemnie mi się walczyło, nie, nie, nie było to dla mnie wyzwaniem. No, w tamtych czasach Venti to był po prostu creme de la creme, a Catching, Keqing też była, catching, Keqing też możecie mi napisać, jak w ogóle mówicie na Keqing. Ja zawsze mówię Keqing. No i miałam właśnie Keqing i wszystko się wydawało bardzo łatwe wtedy. Teraz wdrapując się po tego Anemoculusa, przypomniałam sobie też moment, właśnie odnosząc się do tego poprzedniej, poprzedniej wstawki, kiedy mówiłam o tym, że dostałam Ventiego na samym początku gry. Czułam się, jakbym wygrała wszystko, ze względu na to, że Venti w tamtych czasach najlepiej było eksplorować, bo nie było żadnych takich postaci, które miały właśnie te umiejętności eksploracji, tak jak na ma Venti, że potrafi się wynieść do góry i grindować. Więc no wtedy się czułam jak taka wielka wygrana. Chciałam się tylko pofleksować, że na starcie gry miałam Ventiego i miałam ułatwioną eksplorację. Więc można powiedzieć, że grałam wtedy w Genshina na poziomie łatwym, a teraz gram na dość ciężkim, chociaż myślę, że nie aż tak ciężkim. Jest Ten team jest naprawdę bardzo spoko. Dzisiaj mam jakiś taki dobry humor, dlatego tyle gadam. Ale Razora Quest też nie jest jakoś e, super interesujący, też nie wiem, co tutaj opowiadać, więc, więc sobie wspominam stare czasy. I tutaj dam w ogóle taki segment dla komentujących moje odcinki. Może was zachęcę tym. Ale pod jakimś tam moim TikTokiem, bo tam zrobiłam jakiegoś TikToka odnośnie Harbingerów, że oni, że oni są wzorowani na włoskiej komedii, nie wiem, może widzieliście, może nie. Ale właśnie tam powiedziałam Arlecchino i ktoś mnie poprawił w komentarzu, że to się mówi Arlecchino. Z kolei potem y, znowu gdzieś tam widziałam na internecie, że ktoś mówił Arlecchino. No i tutaj takie pytanie do was. Możecie teraz zostawić komentarz. Możecie zostawić komentarz, jak jest poprawnie, albo jak wy mówicie. Więc macie dwie postacie dzisiaj do skomentowania i macie to zrobić teraz. Jak mówicie? Catching, kuching, jak to czytacie i tak dalej. Jak jest poprawnie, może znajdziecie, albo wiecie. No i z Arlecchino, albo Arlecchino, jak to się mówi. Chciałabym to wiedzieć dla, dla własnego spokoju duszy, kiedy będę w przyszłości opowiadać może o tych postaciach, to żebym mówiła poprawnie. Nienawidzę tego widoku w grach. Siulek biedny. No i mamy to. Mamy tą arenę. Przerażająca była, <laughs> pamiętam zawsze. Mam nadzieję, że wam się podoba w ogóle to, jak tak bardziej komentuję, jakieś tam zaczepki robię w stronę Genshina. Mi się wydaje, że, to, że, że, że ten odcinek fajnie wychodzi, jeśli chodzi o taką, taką pogadankę, bo w niektórych to ja naprawdę nie wiem, co ja mam gadać, bo się po prostu nic nie dzieje, każdy zna te questy i, i nie wiem, o czym mówić, więc yy, aha, ja już mam te wolf hooki. Dobra. Ale no, w niektórych odcinkach naprawdę nie mam pojęcia, co mówić, a dzisiaj taka jakaś rozgadana jestem, więc, więc sobie gadam. Więc no, ten odcinek będzie chyba dłuższy niż zwykły.
What is this disturbance to which I awaken?
Ja dopiero teraz ogarnęłam, że <laughs> jedynymi postaciami w sumie, które możemy tak użyć w tej bitwie, to Barbarka i Lisa, bo on jest odporny na Anemo i Cryo. Czeka nas długa walka z tym wilkiem. Zapamiętałam, że ta bitka jest bardziej, bardziej emocjonująca. <laughs> Ale teraz jak już znam mniej więcej jego ataki, to... O, no, zarąbiście znam. A czy właśnie się nie kończy ta walka? Jak on robi właśnie to, co teraz robi, te dasze, to czy właśnie się nie kończy walka? Zobaczymy zaraz. Nie, nie skończyła się, po prostu tak długo to robię, że, że już y, zrobił tą animację. W sensie animację już zrobił ten atak. <laughs> Ja pierdzielę. Ale w, no w sumie nie idzie aż tak źle tą Lisą i tą Barbarą. Bałam się, że, że to dłużej zajmie. Ale dawno w Genshina nie grałam.
No w sensie, no kurde, gram co tydzień praktycznie, więc, więc bardzo rzadko <laughs> i, i przez to nie umiem unikać już tych wszystkich mobów. Starzeję się, jestem emerytowaną, emerytowanym graczem Genshina już. Zdziedziałe palce. No kurde. Teraz chyba jest ta końcowa faza. Kurde. A tutaj to mi zawsze przykro było Razora. I naprawdę chciałam go bardzo przytulić w tej misji. Hmm. Tak jak mówiłam, bardzo lubię Razora. <laughs> Nie mogę widzieć, jak jest taki smutny i zakłopotany. No i udało się zakończyć questa z Razorem. Następny odcinek, jak zapowiadałam, będzie się wiązał z Dragonspine'em i możliwe, że trochę z eksploracją, bo już tutaj widzę, że mamy misję właśnie, żeby pójść do Liyue. No i przy okazji odblokowaliśmy tutaj uh, Weekly Bossa. O kurwa, o, przepraszam. <laughs> O kurde, właśnie, właśnie go uruchomiłam. A nie chcę go uruchamiać.